Jacek Podgórski, Polska na serio rolnictwo. Trudna sytuacja w polskiej gospodarce, trudna też w polskim rolnictwie, ale pewne problemy postaramy sobie zdiagnozować dzisiaj z rolnikiem praktykiem. Co bardzo istotne, byłem już wicewojewodą łódzkim, a dziś podsekretarzem stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Naszym gościem Krzysztof Ciecióra.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam redaktora, witam Państwa.
Nie tęskni pan za Łodzią? Ja przyznam szczerze, mam pewien sentyment do tego miasta.
W zasadzie może nie, bo ja jestem z Radomska, to jest województwo łódzkie, ta południowa część. Do Łodzi dojeżdżałem do pracy, a i tak starałem się być zawsze w terenie, bo bardziej czuję chyba te okolice Łodzi niż samą Łódź.
Powiedziałem, nie wiem czy trochę na wyrost, zapowiadając pana rolnik praktyk, bo to coś, od czego mogliśmy w ostatnich miesiącach, latach odwyknąć w resorcie rolnictwa.
Rzeczywiście, od dziecka jestem wychowany na gospodarstwie. Mamy gospodarstwo, no można powiedzieć wielopokoleniowe, bo są tam moi rodzice, jesteśmy my, ich dzieci, ale też chcę, żeby moje dzieci znały to życie i jest naszą ogromną ambicją, żeby to rolnictwo i ta gospodarka przetrwała to wszystko. Gospodarstwo z dziada, pradziada w tym samym miejscu, w tym samym obszarze, także znamy doskonale sytuację, jaka jest i sami próbujemy sobie z nią radzić.
No, trafił pan do Warszawy finalnie do trudnego, nie oszukujmy się, resortu rolnictwa. Jakie finalnie zostało tam panu przyporządkowane zadanie? Jakie wyzwania stawia przed panem minister Kowalczyk?
Znaczy, no, najważniejsze zadanie, jakie otrzymałem, to jest jakby regulacja tych wszystkich kwestii związanych z dopłatami bezpośrednimi. Ale mamy też całą masę innych zadań, innych celów, które gdzieś tam się ze sobą przenikają, bo jest to ogromny resort multidyscyplinarny, wymagający też koordynacji z innymi ministerstwami. Dlatego jesteśmy raczej przygotowani do takiej pracy zadaniowej. Dla przykładu premier Kowalczyk poprosił mnie, abym też zajął się tematami związanymi z cyfryzacją rolnictwa, wprowadzaniem tego naszego rolnictwa na tory 4.0, bo jesteśmy w toku rewolucji przemysłowej, czwartej rewolucji przemysłowej. Myślę, że rolnictwo w Polsce, rolnicy w Polsce też powinni wziąć w tym udział, bo to będzie ustalać jakby pewien sposób funkcjonowania, mentalności, ale też kolejki dostaw na najbliższe dziesięciolecia.
Jest szansa na realny rozwój rolnictwa precyzyjnego w Polsce?
Myślę, że tak, ale aby to dokonać musimy zrealizować całą masę innych takich rzeczy, które dotychczas jakby nie ruszyły. No, dla przykładu scalenia. No przecież potrzebujemy w miarę dużych areałów, w miarę dobrze poukładanych działek, które będą odpowiednio przystosowane do takiej sposoby uprawy. Ale to też nie jest tylko to, jakby to też nie chcę się skupiać tylko i wyłącznie na sposobach produkcji. Bardzo ważne jest Również obsługa cyfrowa tej produkcji, aplikacje odpowiednie, które już powoli wchodzą, ale nie są odpowiednio popularne. Również obsługa dokumentów przesłanych przez rolników, przez różnego rodzaju agencje. To też powoli wchodzi, ale myślę, że to trzeba wszystko usystematyzować i wrzucić na odpowiednie tory.
Pewna cyfryzacja, pewna technicyzacja rolnictwa w wysokim poziomie zaawansowania na Zachodzie, jednak w Polsce cały czas troszeczkę kuleje. Jak sprawić, aby te gospodarstwa mniejsze miały fundusze na to, aby jednak te procesy związane z cyfryzacją i technizacją gospodarstw przeprowadzić?
Myślę, że to nie jest akurat wyzwanie jakieś cywilizacyjne dla nas. My mamy najniższą średnią wieku wśród rolników, bo to jest chyba 45 lat w Unii Europejskiej, a myślę, że realnie jeszcze niżej, bo to uwzględnia tych jakby formalnych właścicieli poszczególnych gospodarstw. A dobrze wiemy, że często to właśnie dzieci już realnie dzieci tych rolników realnie pracują i wyznaczają pewne kierunki rozwoju tych gospodarstw. Więc myślę, że jakby pewne bariery mentalne, które dotychczas funkcjonowały, one będą znikać w naturalny sposób. Oczywiście musimy tam przekierować odpowiedni kapitał, ale też musimy dostosować się do potrzeb rolnika w Polsce, bo mamy często taką sytuację, w której różnego rodzaju dopłaty, dofinansowania wymuszają na rolniku zakup sprzętu, który nie jest w ogóle mu potrzebny. Dla przykładu, jak analizowaliśmy ten program z Młodego Rolnika, to tam nam sugerowano, żebyśmy brali jakiś konkretny opryskiwacz, który obsługuje jakiś konkretny system, który nam zupełnie nie był do niczego potrzebny. Myślę, że to trzeba byłoby uwolnić i jakby doprecyzować tą ofertę do tych mniejszych gospodarstw, no bo tam ta cyfryzacja uważam, że w większym stopniu mogłaby się przydać w wyniku tego rozdrobnienia, chociażby poprzez docieranie do przyszłych konsumentów. Właśnie w ten sposób również skracanie tego dystansu, bo dzisiaj wszystko przerzucamy w internet, w aplikacje i myślę, że w rolnictwie też nas to czeka. Oczywiście w tej relacji producent-konsument.
Wspomniał Pan, to już ustaliliśmy, że dostał Pan pod swoje skrzydła cały wielki obszar płatności bezpośrednich. Muszę zadać to mityczne pytanie. Kiedy polscy rolnicy mają szansę realnie, w Pana opinii, nie musi Pan być przecież w tej kwestii demiurgiem, kiedy mają szansę dostawać dopłaty przynajmniej na zbliżonym poziomie do kolegów z Europy Zachodniej?
Znaczy już w przyszłym roku to możemy już oficjalnie komunikować. Będziemy na pewno powyżej tej stawki średniej unijnej. W przyszłym roku na pewno przekroczymy tą średnią unijną i będziemy znacznie, znacznie wyżej w stosunku do wielu krajów w Europie. Na pewno jeszcze mamy sporo do nadrobienia i będziemy cały czas to robić. Robimy to i ze środków unijnych, i ze środków krajowych. Myślę, że ten proces trwa. On nie jest dalej tak dynamiczny, jakbyśmy chcieli, ale już w przyszłym roku przebijemy się przez tą średnią.
No, rolnicy mają długą pamięć i pamiętają, kiedy premier Morawiecki obiecywał, że będziemy tutaj dążyć do tego, żeby polscy rolnicy jednak nie byli gorsi od Niemców czy choćby Duńczyków.
Tak, ale ja znam też całą masę rolników, którzy mówią, że my nie chcemy tych dopłat. Pozwólcie nam swobodnie gospodarować, dajcie nam inne narzędzia, dajcie nam inne możliwości i w głos tych rolników też będziemy się wsłuchiwać. Te dopłaty nawet może na trochę niższym poziomie, ale również uwalnianie innych aspektów, które pozwolą jakby swobodniej prowadzić gospodarkę.
Minęła 8:00. Czas na raport pogodowy. Zanieczyszczenie powietrza nadal utrzymuje się na wysokim poziomie.
Ze względu na niemal całkowity brak widoczności ruch drogowy pozostaje wstrzymany. Apeluje się o niewychodzenie z domu.
Nasza przyszłość nie musi tak wyglądać. Możesz pomóc ją zmienić. Wejdź na stronę czystepowietrze.gov.pl i wypełnij wniosek o dofinansowanie wymiany starego pieca. Twój piec, nasze powietrze, wspólny problem.
Szereg także pewnych bardzo bieżących problemów w rolnictwie, zajmuje się nimi resort rolnictwa, mówi o nich sporo premier Kowalczyk. Ceny nawozów. Jest źle, panie ministrze.
No tak, tak źle nigdy wcześniej nie było. Myślę, że jest to kryzys, który dotknął w zasadzie każde gospodarstwo w Polsce i nie tylko, bo mamy ten problem w całej Europie. On wynika przede wszystkim z cen gazu. Pamiętajmy o tym, że produkcja nawozów to jest przede wszystkim 80-90% ceny tego surowca i jesteśmy w trakcie wojny hybrydowej, handlowej, wojny, która jest prowadzona z różnych stron, przede wszystkim ze strony wschodniej, rosyjskiej i tego gazu mamy trochę mniej. Też nie pomaga budowa tego Nord Stream 2, nie pomaga kryzys na granicy z Białorusią. To wszystko niestety na siebie nakłada. Zakłady produkujące nawozy na zachodzie w ogóle wstrzymały produkcję, przez co my w Polsce jesteśmy jednym z ostatnich krajów, gdzie ta produkcja trwa, więc po spotkaniach z premierem Sasinem, po spotkaniach z Azotami udało nam się no nieznacznie o te kilkaset złotych obniżyć te kwoty, głównie w związku z uruchomieniem sprzedaży bezpośredniej. Natomiast to jest wszystko, co byliśmy w stanie zrobić na ten moment. Dlatego no musimy czekać na ustabilizowanie tego rynku gazu de facto, który jest tym warunkiem do tego, aby nawozy były tańsze.
No właśnie, interwencja Agrochemu pozwoliła znacznie obniżyć, Agrochemu, który został natchniony Ministerstwem Rolnictwa, pozwoliła obniżyć znacznie jednak ceny nawozów, ale są planowane jeszcze jakieś doraźne działania, co w sytuacji, kiedy te ceny nawozów, przepraszam, będą się utrzymywać na tak wysokim poziomie przez naprawdę długi czas.
No, będziemy myśleć wtedy o innej formie wsparcia rolników. Na pewno te ceny przełożą się na przyszłoroczne ceny żywności, więc na pewno rolnik będzie, producent będzie starał się te pieniądze odzyskać z rynku, więc będziemy tą sytuację analizować również pod tym kątem. Na pewno to monitorujemy i na bieżąco będziemy podejmować decyzje tam, gdzie oczywiście będzie taka możliwość.
No, złośliwi mówią, że dzisiejsze ceny nawozów to taka troszeczkę wprawka do Zielonego Ładu, kiedy właściwie rolnikom zabierze się w znacznej części możliwość stosowania środków ochrony roślin czy nawozów.
Nie, no myślę, że aż tak źle nie będzie, bo jednak to jest głównie podyktowana kwestia politycznie. Mówię tutaj o obecnych cenach gazu, które które jakby funkcjonują w Europie, bo to chciałem podkreślić jeszcze raz, to nie jest tylko problem polski, to jest problem ogólnoeuropejski. Jest to problem polityczny, który musimy rozwiązywać również z partnerami politycznymi Zachodu, w stosunku oczywiście do Rosji. Natomiast myślę, że w przyszłości aż tak źle nie będzie i te ceny się ustabilizują.
Tych problemów jest jednak jeszcze znacznie, znacznie więcej. Afrykański pomór świń, ptasia grypa, właściwie te dwie epidemie, które od dłuższego czasu nie mogą ustąpić. Wiąże pan sporo nadzieję z powrotem do resortu na stanowisku głównego lekarza weterynarii doktora Niemczuka?
Tak, bo jest to specjalista, natomiast wiąże nadzieję przede wszystkim z zapowiedziami i realnymi działaniami, jakie podejmuje premier Kowalczyk i my jako resort rolnictwa, bo już teraz też mogę to otwarcie o tym mówić, to są jakby świeże informacje. Będziemy wypłacać rekompensaty dla producentów w wysokości wyższe o jakieś 5 razy, czy nawet 6, w zależności od konkretnych przypadków. Także 5-6-krotne wyższe rekompensaty dla producentów, którzy ucierpieli w wyniku ASF-u. To jest, myślę, że bardzo ważna deklaracja i wsparcie. Jak również zamierzamy wspierać tych, którzy zdecydują się, aby tą hodowlę utrzymać, bo wiem o tym, że będzie wielu producentów, którzy jednak zamkną tą hodowlę, przerzucą się na jakąś inną produkcję, ale ci, którzy będą chcieli utrzymać tą swoją hodowlę, będziemy im dofinansowywać lochy, tak aby utrzymać jakby te stada przy funkcjonowaniu, bo dzisiaj oczywiście jest bardzo trudny rynek dla producentów, są bardzo niskie ceny, natomiast w wyniku tego ASF-u w naturalny sposób będzie większe zapotrzebowanie już za kilka miesięcy, więc te ceny powinny odbić. Dlatego wszyscy ci, którzy zdecydują się przetrwać, przeczekać ten trudny okres, będą mogli liczyć na nasze wsparcie.
Agencja jest przygotowana na tego typu działanie?
A to tak, agencja tutaj ściśle współpracuje, jesteśmy na bieżąco w kontakcie roboczym i myślę, że te akurat kwestie księgowe nie będą tutaj stały na jakimś problemie.
A ptasia grypa? Rolnicy wielokrotnie, mówiąc kolokwialnie, narzekali na to, że jakoś nie mogli doprosić się odszkodowań za straty inwentarza, które wiązały się z wystąpieniem grypy ptaków.
No tutaj też będziemy działać, tutaj też prowadzimy osobno rozmowy i spotkania w tej sprawie, także tutaj też rolnicy nie będą zostawieni sami sobie. Natomiast jest to trochę inny obszar, inny problem, ale mieszczący się jakby w tych takich najbardziej palących, najbardziej pilnych, które my obserwujemy, wiemy, że należy o nich pamiętać.
To rzeczywiście jest niezwykle istotne, aby rekompensaty funkcjonowały w sposób właściwy, ale nie sądzi pan, że jednak w kwestii walki z tymi dwoma chorobami, czy choćby w kwestii strat, które rokrocznie wracają spowodowanych przez suszę rolniczą, nie trzeba jednak zastanowić się bardziej nad pewnym długofalowym programem pewnych zmian strukturalnych, pewnych systemowych?
Znaczy głównym problemem z ASF-em są oczywiście dziki i tutaj też będziemy podejmować działania, aby redukować populację dzika w Polsce, która rozrosła się w sposób taki już niekontrolowany do końca. Będziemy wymagać od myśliwych tego, aby wypełniali swoje limity i
No, jest jeszcze problem aktywistów, którzy zdarzało się, że niejednokrotnie wchodzili myśliwym pod lufy.
Z tym też, to też bierzemy pod uwagę, jesteśmy też mądrzejsi o wcześniejsze doświadczenia, o wcześniejsze akcje, ale też chcemy brać przykład z tych krajów europejskich, które ten temat rozwiązały. Bo przypomnę, w Danii, w Niemczech, w Holandii, w Czechach udało się ten problem załatwić dosyć sprawnie i polecałbym aktywistom, aby tam się może skierowali, tam w takim razie próbowali działać i coś wskórać, bo być może tam byłoby to bardziej istotne. Natomiast dzisiaj absolutnie każdy poważny obserwator, ekspert, osoba, która jakby zna się w tej dziedzinie, wie o tym, że musimy ograniczać liczbę dzików w Polsce. Od tego nie ma ucieczki. Z wielu względów. No, te dziki również są niebezpieczne dla ludzi w miastach, w dużych miastach, bo wchodzą już do dużych dzielnic i tam zagrażają bezpieczeństwu osób, które tam mieszkają, dzieciom, które przecież często na tych osiedlach się pojawiają. Dlatego tutaj te działania będą konieczne.
No, podobnie do problemu dzików zaczyna nam się rozrastać inny problem, z którym jeszcze w Polsce kilka lat temu aż takiego wielkiego kłopotu nie mieliśmy, a mianowicie wilki. Tutaj szczególnie myślę o południu Polski, choć już nie tylko, bo widywane są one w obszarach zabudowanych w wielu częściach kraju.
Tak, no to też jakby współpracujemy z Ministerstwem Klimatu, z Lasami Państwowymi. Tutaj na szczęście jakby ta sytuacja nie jest aż tak gardłowa jak jakby ASF i dziki.
To prawda.
I jakby też jest inna rola wilka w ekosystemie i my to też dostrzegamy. Natomiast to też jest temat, który gdzieś tam będziemy obserwować, ale to już akurat już nie do końca nasza właściwość. To już jest trochę właściwość innych resortów, natomiast tutaj też na pewno będziemy współpracować.
Dopytuję o kwestie związane z odstrzałem, bo one wiążą się z pewnym zacięciem ideologicznym, z którym resort rolnictwa od dłuższego czasu musiał w jakiś sposób walczyć, właśnie tych prozwierzęcych bądź antyhodowlanych, raczej może tak trzeba powiedzieć, aktywistów, którzy dawali się kolejnym ministrom rolnictwa we znaki. Ale mam pytanie dotyczące właśnie tego poletka. Czy dzisiejszy skład zarządu kierownictwa resortu rolnictwa z Henrykiem Kowalczykiem, który opowiedział się przeciwko piątce dla zwierząt, i szeregiem innych osób, które również były przeciwne tej ustawie, to jest pewna zmiana frontu ugrupowania rządzącego względem rolników, pewna zmiana ideologiczna po czasach Grzegorza Pudy?
Ja nie chcę komentować i jakby odnosić się do minionego roku, bo to jakby też nie jest moja odpowiedzialność. Na pewno Henryk Kowalczyk jest premierem, który doskonale rozumie problemy polskiej wsi, jest bardzo pragmatyczny. To mi też się bardzo podoba i mi to też odpowiada we współpracy z premierem Kowalczykiem, że jesteśmy zdeterminowani do załatwiania tematów, do dowożenia tematów, do rozwiązywania problemów. Wczoraj odbyło się spotkanie w Pułtusku premiera z rolnikami z inicjatywy Ministerstwa Rolnictwa. Ja z kolei też będę się pojawiał w różnych miejscach, w rejonach Polski na spotkaniach z rolnikami i będziemy na pewno przyjmować krytyczne uwagi, na pewno będziemy przyjmować wiele goryczy i problemów, które trawią polską wieś. Natomiast od tego jesteśmy. I tak rozmawialiśmy o tym trochę przed wejściem na antenę. No, każdy prawdziwy rolnik zawsze marudzi i ma pretensje. Natomiast jestem przekonany, że pretensje polskich rolników i producentów w dużej części są w wielu kwestiach uzasadnione i my chcemy wyjść im naprzeciw i będziemy to robić. Mam nadzieję, że z powodzeniem będą Państwo nas recenzować i obserwować to, co robimy.
Czyli jak rozumiem, ciągnąc dalej pana za język, mówiąc brzydko, mogę uzyskać taką deklarację, że za pewnymi obietnicami pójdą także konkretne działania.
Już idą. Przykład Polskiego Holdingu Spożywczego. Podpisane porozumienie z premierem Sasinem, czyli z ministrem właściwym od spółki, która jakby w sposób formalny będzie zarządzać tym projektem. Dajemy sobie te kilka miesięcy na to, aby go uruchomić, tak żeby już na wiosnę on realnie mógł funkcjonować. Więc te tematy, one idą do przodu. Poruszamy się również w innych obszarach, ubezpieczenia rolników, w kontekście suszy, o której też wspominaliśmy, w kontekście innych strat w wyniku klęsk żywiołowych. Zabezpieczyliśmy na te ubezpieczenia jako wsparcie ze strony państwa 1,5 miliarda złotych na przyszły rok. Jakby to są konkrety, które już teraz wprowadzamy w życie i już teraz je komunikujemy, więc mam nadzieję, że również za Państwa pośrednictwem będę mógł tak troszeczkę uspokoić rolników zaniepokojonych sytuacją w branży, że no nie jesteśmy zerwani z choinki, nie urwaliśmy się z choinki, wiemy, co się dzieje i bierzemy odpowiedzialność za to, co się dzieje.
Miejmy zatem nadzieję, że rolnicy będą mogli spać spokojnie, że rzeczywiście jest światełko w tunelu. Naszym gościem był dzisiaj wiceminister rolnictwa, pan Krzysztof Ciecióra.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. To był program Polska na serio Rolnictwo. Jacek Podgórski. Dziękuję i zapraszam za tydzień.
Kiedy my tu ostatnio byliśmy?
Ach, dawno, dawno temu.
Ciekawe, jak będzie w przyszłości.
Wieżowce będą wyższe.
Wiesz, że nie o to mi chodzi.
Zastanawiam się czasem, na jakim świecie będą żyły moje i twoje dzieciaki.
To znaczy?
No wiesz, czy będzie lepiej niż teraz, czy gorzej? W sensie, czy klimat będzie lepszy, czy gorszy? Czy jak będziemy starzy, to czy dalej będą takie problemy?
No tyle się teraz mówi o tym smogu. Ale co robić?
Sam chętnie bym coś zrobił, tylko kim my jesteśmy przy całej reszcie świata?
Wiem. Sami raczej nic nie zmienimy.
Elektrownie, fabryki, huty, te wszystkie spaliny. Ktoś musi coś z tym zrobić.
Jakby się tak wszyscy wzięli w garść, każdy dałby coś od siebie.
Ale co może zrobić jeden człowiek? Tutaj trzeba zmienić cały świat.
Nie próbuj zmieniać całego świata. Zmień siebie, swoje nawyki.
Wymień wreszcie swój piec.
Wejdź na stronę czystepowietrze.gov.pl i wypełnij wniosek o dofinansowanie wymiany starego pieca.
Twój piec, nasze powietrze. Wspólny problem.
Według najnowszych danych badawczych 36 z 50 najbardziej zanieczyszczonych miast w Europie leży w Polsce. Na początku 2021 roku normy zanieczyszczeń w Polsce zostały przekroczone o ponad 1300%. W przyszłości te liczby mogą być jeszcze większe. To również od Ciebie zależy nasza przyszłość. Wejdź na stronę czystepowietrze.gov.pl i wypełnij wniosek o dofinansowanie wymiany starego pieca. Twój piec, nasze powietrze, wspólny problem.